Cześć, dzisiaj jestem w wydawnictwie Agora i chciałbym powiedzieć Wam o jednej z książek tego wydawnictwa. Będzie to Gambit Macieja Siembiedy. To jest wprawdzie powieść, ale powieść napisana w bardzo reporterski sposób, przede wszystkim przez wieloletniego reportera. No i reportera, który nad tą powieścią pracował właśnie jak nad reportażem, bo najpierw powstał reportaż, a później pojawiła się powieść. Z tą książką wiąże się konkurs, bo na blogu do wygrania jest 5 egzemplarzy tej książki od Agory. Co trzeba zrobić, żeby powalczyć o tę książkę? Trzeba napisać komentarz, dlaczego właśnie wy powinniście dostać tę książkę, dlaczego ty powinieneś dostać tę książkę. Wszystkie szczegóły konkursu znajdziecie na blogu. Tam wyjaśniam dokładnie, gdzie trzeba napisać komentarze dotyczące tej książki. No a teraz oddaję głos autorowi, który opowie więcej o tej książce.
Książka jest powieścią, niemniej jednak opartą na prawdziwych wydarzeniach. Zaczyna się praktycznie główna jakby siła sprawcza tej całej historii wydarzyła się po wojnie, kilka miesięcy po wojnie, ale ma to bezpośredni związek z wojną. I to, co się stało, czego niestety nie mogę ujawnić, to zdeterminowało losy bohaterów tej powieści, a zwłaszcza brata jednego z bohaterów, którego ja poznałem, który dostarczył mi materiału, z którym spotykałem się wielokrotnie. On już nie żyje, ale jeździłem do niego do Monachium, on przyjeżdżał do Polski, to był znakomity polski szachista, który całe życie się bał. Bał się tego, co zrobił jego brat i bał się reperkusji za to. Rzeczywiście on mi wprowadził w tę tajemnicę i dzięki niemu ją poznałem. I tak naprawdę jest to historia tych dwóch braci. Gdybyśmy mierzyli to matematycznie, to 80% prawdy, a 20% to jest fikcja, która jakby tę prawdę tylko nie upiększa, nie koloryzuje, ale jakby lepiej ją transportuje. Bo główna bohaterka jest postacią fikcyjną, ale ona łączy, zlepia jakby historię obu braci, dlatego że oni byliby konkurencją dla siebie, gdybym próbował któregoś z nich zrobić głównym bohaterem. Ja znalazłem pierwszy ślad tej historii na cmentarzu. Potem chodziłem za nią przez kilka miesięcy, nic nie znalazłem. Napisałem reportaż, który prosił o pomoc, o to, czy ktoś coś wie. Po pół roku tę gazetę zniszczoną, starą kupił pod Kościołem Polskim w Monachium właśnie pan, który jest jednym z bohaterów książki, i zadzwonił do mnie. Zaprosił mnie, pojechałem do Bawarii, potem jeździłem tam wielokrotnie i całą mi tę historię opowiedział, co było. Bez najmniejszej marketingowej przesady, naprawdę mogę stwierdzić, że jest to najciekawsza z historii, które w czasie dwudziestu kilku lat pracy reporterskiej mi się przytrafiły. Pracowałem jako reporter od 83 roku, czyli Ponad 20, prawie 30 lat. Reportaż był czymś, co mnie szalenie fascynowało i co uprawiałem. Niestety, to niestety jest w cudzysłowie, ale zawsze miałem szczęście do historii z przeszłości. Miałem zaszczyt znać pana Ryszarda Kapuścińskiego i on po lekturze tego reportażu powiedział mi, że powinienem zrobić z tego powieść, koniecznie. Ja mu nie uwierzyłem. To był dla mnie idol, mistrz, człowiek, którego słuchałem, z którym rozmowa była dla mnie ogromną wartością i przyjemnością, a jednak w tym momencie go nie posłuchałem, bo powiedziałem, że ja potrafię opowiadać, ale na 6 kartkach, a nie na 400. Bez opisów, dialogów, tworzenia jakichś sytuacji właśnie fikcyjnych. No i dopiero po wielu, wielu latach, kiedy odważyłem się napisać pierwszą powieść i ona jakoś tam się na rynku fajnie zachowała, to doszedłem do wniosku, że co dalej? I jako druga była właśnie ta historia. Historia, w którą nikt by nie uwierzył, gdyby nie to, że wydarzyła się naprawdę. To jest historia napisana przez życie i już spotkałem się z tym, że ci, którzy nie przeczytali ostatniej strony, którzy nie przeczytali takiej krótkiej notki od autora, oskarżają mnie o jakąś wybujałą fantazję. Ja bardzo zresztą to lubię, kiedy jestem atakowany o rzeczy, które nie ja wymyśliłem, a które naprawdę się zdarzyły. A wszyscy piszą do mnie, niech pan se zmieni leki, bo fantazuje pan za bardzo. Nie fantazuję. Nie fantazuję. Życie potrafi napisać historie, na które nigdy się nie zdobędą nawet najzdolniejsi scenarzyści, najzdolniejsi twórcy fikcji. Widziałem setki filmów, czytałem setki książek, ale historie, które tworzyło życie, były bezkonkurencyjne. Jest tam gra wywiadów, jest trochę kuchni tej szpiegowskiej, jest bardzo tajemnicze, zresztą poszukiwane do dziś złoże ropy na Podkarpaciu, polska ropa. Tajemnica tego złoża istnieje do dziś i ono jest też główną kartą przetargową w intrydze powieści, w którą zamieszane są te prywatne losy bohaterów. Jest miłość, ale trudna, wojenna, taka nieoczywista, na którą nakładają się te wszystkie traumy czasu. I jest akcja, bardzo dużo akcji, której wcale nie musiałem animować, bo ona rzeczywiście miała miejsce. No i jest finał, który wyciska łzy, tak przynajmniej twierdzą ci, którzy już czytali, ale powiem szczerze, że ja kiedy poznałem tę historię do końca, to byłem nią równie mocno wzruszony.